Mister Green, Mister Green, where will he take you today?
Jest z nami Damian Stasiak, zwycięzca turniejowy trzy F w kategorii minus sześćdziesiąt sześć kilogramów. Przede wszystkim gratuluję. Powiedz, która z tych walk, które stoczyłeś, była najcięższa? Jakby, no.
Chyba było widać. Ostatnia.
Mhm.
<laughs> Wiedziałem, że Łukasz jest bardzo silny. Wiedziałem, że będzie ciężko.
Mhm. Oczywiście tak, to było podchwytliwe pytanie, tak jak ty mnie załatwiłeś przed chwilą, przed wywiadem, natomiast... E, e, natomiast e, Łuka Łukasza próbowałeś kilkukrotnie poddać, on, on z tego wychodził. Czy to, czy frustrowały cię te nieudane próby?
E, nie, ponieważ od początku, jak powiedziałem, wiedziałem, że jest bardzo silny. Słyszałem, że harczy. Trochę brakowało mnie siły, e, bo to ja się przygotowałem trzy tygodnie, przygotowałem, trochę się przestawiłem z karate na M M A, bo jestem karateką, mistrzem świata Europy. Wróciłem z mistrzostw Europy trzy tygodnie temu. Trochę się przestawiłem na M M A i wystartowałem. Widać, cieszę się z sukcesu.
Tylko trochę i tak, i tak dobrze poszło. E, a powiedz, na ile jakby imponuje ci to i pomaga to, że masz w klubie tak dobrego zawodnika jak Marcin Tybura, który będzie...
E, Marcin Tybura jest moim przyjacielem, właśnie stoi tam też jego trener e, Marek Błaszyk, przyjechał Marek Błaszyk i mój trener Radek Olczyk. Dopingowali mnie, wspomagali mnie, udało się.
A jak powiedz w kwestii turniejowej, jak, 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 w jaki sposób przygotowuje się zawodnik do, do występu więcej niż raz w ciągu dnia?
Wiesz co, to jak mówię ci, trzy tygodnie trenowałem, to nie jest przygotowanie.
Mhm.
Trochę się przestawiłem na M M A. Widać, turniej mi sprzyjają, pierwszy raz wystąpiłem w turnieju, wygrałem trzy walki też.
Mhm.
Później miałem dwie walki u ruskich, przegrałem na wskazanie dwa razy. I teraz się odbudowałem trzema wygranami, cieszę się.
Dobra, pierwsza rzecz, którą zrobisz teraz po wygranej?
Eee, pierwsza rzecz, wrócę do mojej dziewczyny i do dziecka.
Dobra, w takim razie gratuluję jeszcze raz i dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.